Siemano widzowie, ja tutaj zagram nowy tryb, znaczy, bo się pojawił powrót do przeszłości, nie wiem co to jest za tryb, bo nie pamiętam go, bo kiedyś na pewno był. Ja wam mówię, nie wiem nic o co chodzi w tym trybie. <laughs> Nie no, może mi się coś przypomni. Więc na razie polecimy na taką spokojną miejscówkę. Więc no, sklepowa sadyba. Lecimy do ciebie. No więc jak mówię, nie wiem mm, nic o tym nowym trybie. Y, No, um, to jest taki mały powrót do przeszłości, bo właśnie tak ten tryb się nazywa w tej grze. Znaną, to, ta gra jest znana jako y, Fortnite. Tutaj są siorbies. To chyba jakieś bronie nowe. Nie wiem, że tyle os- osób tu leci. Dwie osoby chyba nawet aż. A, no po prostu te stare bronie, które zostały wycofane, tu widzę, że są. Beczka obfitości. Ej, nie, no to, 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 to dobrze, że nie, na fortyle nie poleciałem. Okej. Poczwórna rakietnica. Ta, ta. Poczwórna wyrzutnia rakiet. Ja to nazywam poczwórną rakietnicą kiedyś. Chyba. Krzak. Założę sobie tego krzaka. Bo fajnie. Kiedyś pamiętam, że krzak zasłaniał screena. Gdzie jest ten chłopek? No ja nie mam pompy najgorzej. Ale że tu tyle osób? Ja... Ja nie mogę. Ela Marta. A bo to na dół. No tak. A i na przykład też y, niby czemu y, nie ma... Czemu nie ma FIFA na kanale? Do FIFA na kanale nie ma przez to, że nie zapisała mi się FIFA. To, to czemu ci się nie zapisała? Przecież chyba dałeś zapis gry. To dałem, ale się nie zapisała. No, Chodźmy na zielone żywopłot. Znajdź przedmioty, które rzadko powracają do gry. A, to będzie fajne, nie? Fajne, fajne. Fajnie, fajnie, że tutaj jest opis na dole. A nie, a i też fajnie było, jakby można było to wyłączyć. Na przykład ktoś, kto mm, nie chciałby mieć włączonego, mm, na przykład włączonego tego podczas gry, na początku gry, gdy się leci, gdy się jest... No jeszcze tam na, na, tym, na tej początkowej wysepce. To, to może być troszkę upierdliwe, ale no... No nie żeby aż tak, no, ale Fortnite, powinniście to dać, żeby w ustawieniach było, nie wiem. Może to jest, ale ja jestem jakiś yy, ślepy. Nie wiem, <laughs> możecie mi powiedzieć. Kurczę, nie doleciałem. No beczułka, bardzo fajnie. Dobra, ale pompa by się przydała jakaś. Czy dziś może znajdę pompę? Nie, bo to pamiętam bardzo dużo amunicji zabierało. A ja nie chcę bardzo dużo amunicji nie mieć. Tylko chcę mieć bardzo dużo amunicji. Pff, ta broń. Ale rzeczy, no, chciałbym też, żeby może były tutaj bronie, które są w gierce, po prostu żeby było mniej. Wiem, że jakieś pompy tutaj są. Bo widzieliśmy w poprzedniej gierce, no. Słabo nam trochę poszło. Yy, znaczy mi, w sumie wam to może dobrze. Yy, no i za się, się bywa, gdy się yy, zapomina, to się zapomina na dobrej i na złej. Dla mnie to akurat na złej. O, i widzicie, fort kieszeniowy. Na przykład można wybudować tu fort. Ja to później pokażę. No, pokażę, ale później, no. Bo wiecie, o co chodzi z tym później pokażę zanim.
Myślałem, że to jest drewniane, a nie kamienne. No na przykład popatrzcie. To jest taki fajny fort. Forcik, w którym można być i tu a na przykład być ala przeciwnik. Ała. W sumie mogłem wypić. Ale nie no, chodźmy do jakiegoś budynku. Ale fajnie, że to jest animacja na czynienia ten, tej beczki. A to jest jeszcze zmieniać w burzy. Fajnie. E, zmieniać w burzy to kto kiedyś grał, to chyba wie, co robi. No, no i mamy strefę. Teraz dopiero się patrzyłam na mapę i zobaczyłem, że mamy strefę. No, ale to chyba nie będzie się ładować, jak tej ta nie ładuje się. No, tu gdzieś do góry właśnie wiedziałem, że jest gdzieś do góry skrzynka. Tu sobie ją bierzemy i kolej na, na beczułka, więc tej beczułki jakby mogę powiedzieć, że jest nam pod, że jest jej pod dostatkiem. Nie chcę, żeby tu ktoś wchodził, więc wybaczcie, może to wyciszę, jeżeli to było słyszalne. A to was przepraszam, moja siostra już mnie bardzo denerwuje. To jest jakiś fajny tryb. Combat Shotgun. Dużo beczek. W ogóle to jest skrzynka. Usłyszałem. Dawno nie byłem na tej miejscówce. Soksiorb. Więc fajnie, no fajnie, no. Mati mnie zaprasza, kurczę. Yy, powiem mu, że jest, yy, jest na odcinku. Że nagrywa se kró- że nagrywa pse krótki odcinek dwugiereczkowy.
A wiesz, że się doszedł twój do, odcinek?
Wiem, ale ja teraz nagrywam kolejny.
O.
Ale nie.
Ja gram teraz na komputerze, tylko mi teraz będzie trudno gadać, bo ja będę musiał przytrzymywać i ciągle ten literę, literę, kiedy ja mógł gadać.
Po odcinku ci powiem, żeby było ci łatwiej.
O, postawię drzewo.
Słyszysz? Tak, coś przerwane?
No trochę słyszę. Ale
No to dlatego.
widzowie tego nie słyszą.
No bo teraz nie, bo ja trzymam te.
No, no, no wie, ale widzowie tego nie słyszą, co nagrywam teraz.
Dlatego.
Bo wiesz, trochę słabo. No, jedynie gdy słyszycie Matiego, to napiszcie w komentarzu. No, napiszcie w komentarzu.
No właśnie.
Yy, to...
Raczej mnie nie będą słyszeć, ale może i tak.
No... Może laptop ma inne zastosowania niż PlayStation i przez...
No, bo ja mogę live'a na, ten nagrywać. Tylko ja bez kanału.
Dobra. Mm.
Ja tryb kreatyw?
Znaczy, no, ja powiem ci po... Yy, bo wiesz, bo jest... Bo ja gram takiego fajnego tryba na duo, w co będziemy mogli pograć.
No wiem, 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 wiem. Ja nie lubię tej mapy, bo sami dobrzy, dobrzy grają.
No bo fajna mapka dlatego.
No ale też ten, ja, ja tu ja zacząłem na kompie grać, no to nie będzie trudno.
Dobra, to sło słowo odcinka. Kto teraz ogląda, to jest słowo odcinka. Yy, kto do teraz oglądał, niech napisze yy, niech napisze komentarz yy, yy, hashtag yy, kurczę, jakie? Hashtag ciasteczko, to wam przypnę serduszko. Więc mam nadzieję, że już napisałeś hashtag ciasteczko.
Sami te, nie, bo może Paweł zapomnieć.
Hashtag ciasteczko. Kto teraz ogląda, hashtag ciasteczko. Pamiętajcie o hashtagu ciasteczko.
A, a ty nagrywasz y, live'a?
Yy, nie, live'a nie, ale mogę nagrać.
A. Wtedy zobaczymy od razu, czy mnie słychać na kanał, na tym.
No, to też możemy niepubliczny zrobić i albo prywatny, to też bym mógł zobaczyć, czy cię słychać.
O.
Bo, bo tak teraz to nie chcę nagrywać live'a. Hmm. Tam ciągle jakiś chłopak jest, ale ja lecę do strefy. To już taka strefa, w sumie duża, ale mała. No, a mówi się trudno. Zaraz
O właśnie.
zaraz no wygramy. Mam nadzieję. O kurczę.
No nie wiem teraz co mówić, tak na początku, choć nie myślę przed odcinkiem, a tak na początku to wiem co mówić, a tak w późniejszych to, yy, to, to już nie wiem, tak, tak mam większość razy, na przykład teraz. Okej, nie było mnie przez kilka sekund, bo znaczy byłem, ale nie było mnie.
O. Ej, to
Fajna broń, nie?
to nie będzie. No, jak, jak wrócisz, jak będziesz na prywatnym, to mnie jutro nie będzie. Czy ja mogę to powiedzieć?
Okej. No jeżeli Matiego nie będzie, to, mm, to smutno, smutno. Mogę ulepszyć karabin pie... Co? Nie mogę tego, nie mogę strzelby bojowe ulepszyć na złote?
E, a dawaj zara kreatywny dio.
Do, do, dobra, to po tej gierce.
No, no bo ja ten czuję, że czy, czy, czy nam grać.
Kurczę. Chciałem sobie...
Rany i słabo też buduję. Ja mogę ustawić, no to napada mogę grać, tylko będzie ten. Tylko teraz będzie trudno. On dobra.
No. No, mówi się trudno. No, na przykład nie mogę ulepszyć kombata, no jedynie gdy wyrzucę i znowu wezmę i spróbuję ulepszyć, nie. Nie no, je, mi się wydaje... Się przepraszam znowu za to moją nie mówi, ale czy...
Powróciłem, teraz jestem na padzie.
A mnie też nie było przez chwilę i popatrzcie na to, jak się rzuciło i zaraz wybuchnie. Bum. Yy, myślę, że fajnie to, to, to jest zrobione, że jestem botem. Ojej. Karabin piechoty. Karabinie czy chłopie spadł se. Spadł se po zrzut pewnie. Dobra, lecę. Lecę niego załatwić. Hmm. Dobra. Mm. Bo...
Wydawało wam się, chłopy? Jeden punkt.
Ile mam na, na ciebie czekać?
No dopóki nie skończy się gierka.
Raz?
Kurczę, no.
Tak się mówi, milion lat na kanale.
E, ja no, dużo wody w tej strefie, powiem. Dużo wody, bardzo dużo wody w tej strefie. Tutaj ktoś się strzela.
E?
A tu jeszcze są chłopy, a ja muszę krzyczeć, żeby nie słyszeć dźwięków yy, poza mną, yy, bo nie chcę, żeby były słyszalne. Bo będą, wolę, żeby były niesłyszalne. Bo tamta wysepka raczej nie jest w strefie. No nie jest. Ale tamta to już musi być. O kurczę, ta jest. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy nikt. Bo będzie ciężko, nie chcę być zauważalnym. Nie, chłopy, bliska nie. Mam dwie bronie, którymi was ostraszę. O, w ogóle tu jest L K M! Czy chłop wie, że tu jest L K M? What? O, i tu ktoś jest w tym sianie. Nie, obok mnie. Co? Co? Chodzi, że pode mną gdzieś są?
No to jest przypomnienie od pierwszego sezonu.
No ale mapa to co kiedyś.
Hmm.
Oj. Oj, ja. O kurcz. Tu chłopiec gdzieś. Dostał siedemdziesiąt siedem. Znowu i dwadzieścia trzy. Dobra, leży. Czy nie przeze mnie, ale leży. O kurczę.
O ja. Ja stąd uciekam. Proszę mnie nie gonić. Ja uciekam stąd. Dobra. Nikt mnie nie widział, mam.
Słyszałeś to?
Mam nadzieję, że nikt mnie nie...
A słyszałeś to?
Mam nadzieję, że nikt mnie nie widział ani nie słyszał. Tutaj wlatuję.
E? A słyszałeś coś u mnie? Jak ja to?
Przed... Przed chwilą nie, bo wiesz, ja teraz akurat jestem zajęty piciem y, poty, znaczy wiesz, y, beczki dokładniej.
No bo ten, bo ten,
Och.
ten, ognisty lolu. To.
Na przykład tu się biją, ja tu idę do was. Wiem. Zmieniać burzy rzucony. A nie u mnie, kurczę, ja u was miałem to rzucić. I pewnie zaraz jeszcze zginę. Jeżeli ja kogoś tym zabiję, to, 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 to jest cud. Nie skill, a cud. Dzięki za sok siorby. Soczek taki do wypicia. Gdzie jest ta skrzynia?
Paweł?
Tak.
A dawaj zaraz na Discordzie, jak skończysz.
Jeżeli będę mógł, to wiesz tak, ale nie wiem.
No bo będzie mi tak trudno trzymać te i grać.
Ja to słyszę gdzieś chłopa. Ale nie wiem, powiem ci gdzie. No i znów.
Szkoda, że, szkoda, że ja nie mam kanału, bo bym mógł nagrać C S A, P S cztery Rivals, inne tam gry.
No masz dużo... Masz dużo gierek.
A.
No jak Łamen mnie jeszcze atakuje? Jeszcze spadłem do wody.
O!
No i jeszcze jakaś bomba z granatniku na granaty zbliżeniowe.
Ile mam czekać?
Jeszcze plecy miałem.
Ciebie
No i mam nadzieję, że film wam się spodobał.
ciebie pokonali?
Do widzenia, papa.